Fantastyczny weekend. W zasadzie wszystko było po naszej myśli. Zero problemów z samochodem, zero błędów. Wymarzony rajd, wymarzony weekend. Jak zwykle ciężko się do tego rajdu przygotowywaliśmy, bardzo ciężko pracowaliśmy. W zasadzie przez ostatnich kilka tygodni chodziłem jak robot i robiłem tylko rzeczy, które są potrzebne do tego, żeby pojechać taki rajd. Opłaciło się, cały zespół świetnie się spisał. My z Maćkiem myślę, że też dobrze <laughs> co najmniej wygrywamy kategorię WRC 3. Bardzo dobre tempo na niektórych odcinkach. Potrafiliśmy nawiązać walkę z załogami, które miały tutaj przywileje w postaci załóg szpiegowskich. To też chyba ważne, natomiast no, to wymagało od nas podjęcia jakiegoś ryzyka. Nie wszędzie to ryzyko chcieliśmy podejmować, bo celem naszym było zwycięstwo w rajdzie Chorwacji. Dobrze rozpoczynamy sezon i startujemy w kolejnych rajdach z uśmiechem na twarzy.